Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy w Age of History 2. Bierzemy sobie jakiś kraj, nie wiem. Klasyczna cywilizacja i może spróbujemy dzisiaj epoka wiktoriańska. Wybierzemy sobie Kraków. Let's go, zaczynamy. Na razie może sobie tak. Rozwiążemy armię, bo to też jest, patrzcie, że mi od razu skoczyła jakby liczba pieniędzy. Bo armia to też wydatek, wiecie? Populacja się u mnie bardzo mocno liczy. Bo jest populacja, jest armia, nie? Ekonomia, podatki, produkcja, zarządzanie spoko. Wojsko też, bo będziemy akurat mocno szli. No i to tyle. Na badania nam nie starczy, ale sobie tutaj weźmy badania tyle, żeby nam jakby był progres jakby w rozwoju jakby państwa. Dobra, to na razie może sobie zbudujemy. Na razie sobie zbudujmy farmę. Warsztat. Patrzcie, że nam rośnie tutaj w ogóle ten. Rośnie nam w ogóle poziom, jakby można tak powiedzieć. Na razie to patrzymy i czekamy, co to będzie, bo widzę, że się na nas trochę nas otoczyły armię, wojsko nas otoczyło, ale zobaczymy, co to będzie. Zainwestuję sobie w ten teren. No i chyba postawimy bibliotekę. Bibliotekę, Boże. Dobra, na razie jest spokojnie. Powolutku, pomalutku.
Czy Cesarstwo Austrii ma z kimś wojnę? Nie ma. Prusy też nie ma, ani Rosja nie ma. Czy Rosja ma? Nie wiem, chyba nie ma. Nie ma wojny z nikim. Ale widzę, że tylko Prusy mnie tak trochę lubią. No, trochę tak. Na jeden punkcik mnie lubią, ale to tam... Rosja mnie lubi, ale to poprawię z nim relacje. Z Austrią nie ma co, no bo ja trochę na Austrię się szykuję, żeby wziąć jakby Nowy Sącz, tutaj wziąć Krosno, Iwano-Frankowisk, Tarnopol wziąć i tą jakby południową część Słowacji. Bardziej wschodnią część Słowacji, no. Się szykuje, ale zobaczymy, co to będzie, bo nie widzę żadnej na razie sytuacji takiej nie ma, która by mogła coś zrobić, tak wskórać bardziej. Wskórać to jest fajne określenie akurat, ale no zobaczymy. Zobaczymy, no bo lepiej się na razie nie nastawiać, bo różnie może być. Zobaczcie, ile mam pieniędzy, to może zrobimy taki myk. Patrzymy, czy... O, się zgodziła. To sobie zrekrutujemy armię. I lecimy gdzieś do tutaj takiej zachodniej Afryki. Próbujemy może tam się dostać. No i będziemy mieli taki trochę kolonizację pierwszą naszą. No bardziej takiego marionetkowego państwa niż takiego faktycznego państwa, więc na razie sprawdzamy, no bo jednak badania sobie przyspieszyłem teraz, bo my dostaliśmy kolejny punkt jakby rozwoju. Sobie zbuduję zbrojownię, bo mamy sporą, to jest duże miasto Kraków i mamy sporą liczbę ludzi. Sprawdzimy w ogóle sobie na mapach. Przychód 1600 przychodu. Technologia jest no bardzo porównywalna z Prusami. Rosja nie wiem jaką ma, bardzo słabszą akurat ma od nas. Ale populacyjnie spójrzcie na tą różnicę między Warszawą, Berlinem a Krakowem. Jednak w Krakowie jest najwięcej osób i Ekonomia to samo. Ale spójrzcie na przyrost naturalny w Niemczech. Ile jest osób? W plusach bardziej. O, w plusach niż w Niemczech, bo bardziej takie określenie by pasowało. Zadowolenie jest średnie, ryzyko rewolucji żadne na razie. Monarchią nie możemy być, więc możemy być tylko komunizmem, faszyzmem, republiką, państwem, miastem. No nie wiem. Zobaczymy na razie, jak to będzie wyglądało, no bo nie wiem, czy jesteśmy jakby na południu już, czy nie. Spojrzę teraz na mapę. I dobra. Jeszcze chyba nie jesteśmy, więc nie wiem. O, dopływamy właśnie do terenu. I co by tutaj wziąć?
Girl, I can't notice but to notice you, noticing me. From across the room, I can see it and can't stop myself from looking and noticing you, noticing me. Watch out,
Tajny plan. Plan Metal Hard Bossa. <laughs> Czy się uda? Zobaczymy. A bardzo bym chciał, nie ukrywam, że bardzo bym chciał. Mamy już 50 tysięcy. I idzie ciągle w górę, więc dobra, może patrzymy, może spróbujemy. Ale zobaczymy na spokojnie. Dobra, to może koszt kolonizacji sobie zmniejszymy. O, zobaczcie, że od razu cena naszej jakby tego terenu się strasznie zmieniła, bo było przed chwilą 90, a teraz 89, 800, nie? Dobra, na spokojnie patrzymy. Oceniamy. O, mamy ten teren, zdobywamy ten teren.
Ja bym w ogóle chciał stamtąd niektórych ludzi zabrać, wiecie? Więc można zrobić w ten sposób, że importujemy bardzo dużą ilość armii. O, ale miałem wojnę przegapiłem. Ale wojnę przegapiłem. Dobra, ale no nie ma co, nie ma co, ważne, że już, no, nie powiem, że już mamy jakby pierwszy swój teren. Kto to walczy? O Jezu, Hiszpania. Włączymy się chyba do wojny.
Girl, I can't notice but to notice you, noticing me. From across the room, I can see it and can't stop myself from looking.
Dobra, to tutaj, no może nawet lepiej do Austrii, wiecie? Dobra. Złoto. Dostęp wojskowy, dobra, to tyle. No, patrzymy. A to Rosja? To ja z Rosją zrobiłem, czy z kim? To z Rosją teraz. Dobra, no nic, dobra, spróbujemy.
Girl, I can't notice but you, notice you, noticing me. From across the room, I can see it and can't stop myself from looking and noticing you, noticing me. Watch out, I've seen a type before. That girl is so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is so
No i dobra, taka... O! Nie, to, co to nie.
Bad to the bone, everything like a 2-3 zone. Yeah, I wanted to make my black own. Talk a little bit, then take that on. She bad and she know the deal. That's what I can't hide when she wanna conceal. I mean, make good and have it big. Put together ain't close to the drippy I see. No, no, no disrespect for this girl. If another level caught shirt.
No i dobra, mamy pierwszą wyspę. Mamy pierwszą wyspę i zobaczymy, co to będzie teraz. Bo widzę, że tutaj były niepokoje trochę społeczne w St. Helen. Zmienię może tą nazwę, wiecie? Albo... O, albo przeniosę tę całą armię, bo jednak widzicie, że trochę mam ich sporo.
But to notice you, noticing me. From across the room, I can see it and can't stop noticing you, noticing me.
Dobra, zmieniamy może nazwę.
Watch out, I've seen a type before. That girl is so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is so I've seen a type before. She's
Wettynowo, bo wtedy Wettyni rządzili, nie? A teraz jakaś nazwa tutaj zamiast Akry to będzie Wałbrzych. O, <laughs> Wałbrzych może być. Dobra, niech to będzie teraz Wałbrzych. A tutaj mamy Wałbrzych. No to to będzie Jelenia Góra, no. No to tutaj będzie Jelenia Góra, o.
From across the room, I can see it and can't stop myself from looking and noticing you, noticing
Ale mi się wydawało, że chyba na starych mapach to nie było Wałbrzych, a była Jelenia Góra tutaj, nie? Więc no. Dałem tutaj Wałbrzych, żeby był po prostu, bo wiem, że...
I've seen a type before. She's so
O, zobaczcie, zmniejszyłem jakby... Przywiozłem tutaj ludzi z tej wyspy. I zobaczcie, że cała ta struktura jakby się zmieniła, że tutaj jest więcej, no już tych Krakusów niż... No bo Kraków miał takie określenie, no. Dobra, widzę, że na razie plan nasz się udaje i to będzie taki pierwszy odcinek jakby tej serii nowej i żegnam się z wami, wszystkiego dobrego wam życzę, miłego dnia i to tyle na dziś. Jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie podobał wam się, to znajdźcie może jakiś inny sobie film na kanale i może wam się spodoba. Dobra, siemanko, ja żegnam się z wami, cześć.